Witam tutaj bardzo serdecznie z kolegą. Przedstaw się, o. Z tym właśnie tutaj odosobnieniem społecznym.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
I jesteśmy na innej mapce, co nie?
Tak. No kurwa,
Remember, this is bandit country.
Gdzie ja mam iść, kurwa, bo nie wiem.
Shoot everything that moves.
Ja też nie wiem. Też ją raz grałem. Ale tam wygraliśmy. O! Główkę tutaj było widać pana. Dobra. Śpi. Bomba w ogóle tu jest.
Stałem na ten, od mojej strony poszedł, dostał chyba z dwie paczki.
Co? Aha. Ale gówno.
Co się dzieje? Biegnij, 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 biegnij. No i dasz mu. Kurwa.
I'm defusing the bomb.
Nie, by przestał.
No i dałeś mu siano.
Incendiary.
<laughs> Ale dostał w pizdę.
A ja nie mogę. Kałach tu jest, biegnij tu, biegnij tu!
Biegnę, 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 kurwa. Nie zdążę.
Ja tam nie mogę wejść. 2A, 2F pisze na moim famasie.
Zajebiście.
Watch out, watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
A wiesz, co pisze na moim chuju?
<laughs> 2 centymetry?
Throwing fire.
<laughs>
Rozsadza od środka.
Throwing smoke.
<laughs> Ale dostał kurwa znowu w pizdę. Ja pierdolę.
Nie wiem, czy tu właśnie nie był.
Ale oni są.
Throwing a grenade. Throwing a grenade. Easy peasy lemon squeezy.
To? Masz, kocha, daj mi famasa. Ja się pobawię jeszcze trochę <laughs> famasa.
Kurde, kałach, kałach, a na kałachu jedna naklejka.
<laughs> A wiesz, to jest napisane na moim coś.
Nie, nie wiem.
<laughs> Wielki terrorysta.
Throwing fire. Fire.
Chyba mały pacyfista. Nie wielki terrorysta, tylko mały pacyfista, wiesz? Mam 1 HP.
Bo cię zabiję, cię zabiję. A co za kurwa debil, ja pierdolę, opie, aż ci klipa zrobię, nie? Jakbyś chciał, to sobie postawisz, kurwa. Ma tam kałacha jakiego?
Miał. Ze skinkiem.
Rzuć mi tu! Zamiast mi rzucić, to ten kurwa strzela do mnie, co za kurwa kretyn.
Ja biorę AWP.
No dawaj tego kałacha.
Na tej mapie przecież to jest chyba jedna z najgorszych map na AWP, jak teraz myślę, ale nie interesuje mnie to.
Nie zasłuchaj. No wiesz, wygrywamy, <laughs> wygrywamy.
O, i dostał pizdę. Bomba u mnie. No. <laughs>
Kurwa tak głupi jak kurwa but jakiś, nie?
Jak Bóg?
Jak but. Masz, zagraj z kimś, kurwa.
A but. A, dziękuję.
Pokaż z kim. Stać i pokażę cię stać i wytnij to, że <laughs> mówię, żeby, że...
Dziękuję.
<laughs>
Nie, nie wytnę tego.
A to się pierdolę.
P9 Asjat.
Tego się nie spodziewałem, że chuj, ale dobrze zagrał.
O kurwa.
Dobrze zagrał sobie takim...
Czy to jest brama do Auschwitz?
<laughs>
<laughs>
Do Delmy. Do Delmy to jest brawo. Dawaj, zapierdolmy mu taki hopie sprint, kurwa. Średniowiecza.
Sprinterki z Krowodrzy?
<laughs> Sprint średniowiecza, nie?
Zrobimy z dupy jesień średniowiecza, co?
Plantuję.
Nie wiadomo, gdzie jest ten wojownik średniowiecza.
Już wiadomo. Już wiadomo. Jest tam dalej, robisz mu plecy, dawaj.
Ja nie mogę tu zejść bez przypału.
Dawaj, ja strzelam i skacz.
Dostałem heada, dostałem heada.
A, no to nie skacz. To chuj, to pierdol to. Aaaa, kurwa! Oni to wykurwiali.
A.
Dobra, ja się zabawię diglem. Myślisz, że mi uda się, czy nie?
No dobra, to teraz im robimy digla średniowiecza? Nie, digla starożytności.
Nie Masz, zagraj, zagraj, zagraj.
A to ja swojego sprzedam.
Ja wziąłem. Ja chłopie, kurwa, nie będę grał jakimś syfem za 2 złote.
Widzę.
To nie on?
A
Ej, ja go gościa nie widzę! On stał centralnie tak, że go praktycznie w ogóle nie widziałem.
Ładował się, ładował się. <laughs> Kurwa, ale ci chujowo idzie.
Ale ty czaisz, że on jak stanął tam, co nie, to ja gościa w ogóle nie widziałem, bo się z tym, ja do niego strzeliłem z opóźnieniem.
Chodź, chuj w to. Weź se tego Galila albo coś tańszego.
Koniec zabawy.
Kurwa, nie trafiłem mu heada. No to. Drugi jest do... Tu ci wyskoczy. Kurwa, tam na sajcie jest.
Nie będzie się patrzył, co nie?
Nie wiem.
Gdzie jest ta bomba? Mam pakę?
Masz. Jak nigdzie nie poszedł, to był na sajcie.
Spróbuję zaplanować. A nie, bo ja tu nie zejdę bez przypału. Kurwa, ta mapa też jest taka przydupcona.
Trochę tak. Ty nie wejdziesz, tu nie wejdziesz, będziesz musiał skakać. Więc chyba na dole. Podejdź do tego boksa, kurwa, i plantuj. Plantuj, kurwa.
To był def.
Jaki kurwa dev.
O ja pierdolę, dobra. Dawaj obaj na lewo.
Lewo rush.
Uważaj, bo on tu za wupą lubiał stać.
Tu będzie gdzieś. Pilnuj mnie. O, aha.
Ja dostałem heada przed śmiercią.
Pozdro, test. A też dostałem chłopie od razu heada. Weź, rzuć tam smoka i zaplantuj, kurwa.
Patrz, patrz, patrz to.
Kurwa, jebany. Co ci dał tam ten smoke? Wytłumacz mi.
Nie usłyszał zejścia.
Słyszał.
Ale gdzie on jest?
Według mnie jesteś kurwa debilem pierdolonym skończonym, masz 27.
Ale czemu on zniknął?
27 sekund masz kurwa.
Ej, robię tak. Palę tam. A plantuję sobie tu.
Skoczył.
Dobra! Cfelu. Tak się kończy zabawa, jeżeli wygrywasz wysoko i się zaczynasz bawić. Co nie? Morał z tego jest taki, że nie dadzą mi dropa w tym. Ani dadzą gwiazd. Dobra, idę, idę, idę z tym CS-em. Awansu nie dali, nic nie dadzą, co nie? To jest... W ogóle jeden miał kałacha w laurach, ten co miał 5 kili.
A ty chcesz jeszcze zagrać, czy nie?
Nie, dobra. No to to.
Jailbreak?
No, możemy na jailbreaka iść, a my tutaj się pożegnamy z widzami i z Kamilem Kamilem, co nie? <laughs>
Kamil jest wspaniały, zaraz wsadzi ci... Nie wiem.
Lepiej tego nie mówić. Dobra. Dziękuję. Do widzenia.
Elo.